Wstęp do zapisków. Pamiętam ludzi i zdarzenia mniej więcej od tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego roku, więc pamiętam ludzi, którzy się urodzili w czasie wojen napoleońskich, starych górali i góralki, przeciekawe typy, które chciałbym w tych zapiskach przedstawić. Pamiętam stare Zakopane, kiedy to na Krupówkach zaledwie kilkanaście domów było. Znałem profesora Chałubińskiego i pierwszych przewodników tatrzańskich i pierwszych gości. Piszę dlatego te wspomnienia, bo zdaje mi się, że wiernie odtworzę życie tej generacji. Niech te wspomnienia zostaną pamiątką po mnie i upominkiem dla przyszłych pokoleń góralskich.
Ja zacząłem bywać w Muzeum Tatrzańskim coraz częściej od samego początku lat sześćdziesiątych. No i gdzieś w połowie lat sześćdziesiątych z moją przyjaciółką Anną Micińską, późniejszą wybitną znawczynią Witkacego, zorientowaliśmy się, że jest taka pięknie rzeźbiona góralska skrzynia i że w tej skrzyni są różne różności. No i okazało się, że wdowa po Wojciechu Brzedze, Stefania, złożyła w Muzeum Archiwum swojego męża. Były tam zeszyty z ręcznymi notatkami, wspomnieniami. Wojciech Brzega, zakopiańczyk, góral, absolwent Szkoły Przemysłu Drzewnego, ale studiował rzeźbę i w Krakowie, i studiował w Paryżu. Zresztą był nagradzany. Bardzo interesujący rzeźbiarz, realista i znakomity meblarz, świetny snycerz. Jego prace są i w Muzeum Tatrzańskim, ale są rozproszone, no między innymi na przykład w kościele w Zębie. No ale Wojciech Brzega był również pisarzem. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku wydawnictwo literackie wydało książkę, którą opracowałem ze świętej już pamięci niestety Anną Micińską. Zatytułowaliśmy Wojciech Brzega – Żywot górala poczciwego. Ułożyliśmy tę książkę z autentycznych, odręcznych notatek, wspomnień Wojciecha Brzegi. Książka bardzo szybko została doceniona, bowiem jest to jeden z najważniejszych dokumentów o Zakopanem i góralszczyźnie przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, Pisany przez świadka. No bo proszę Państwa, bo Wojciech Brzega służył do mszy jegomościowi, czyli proboszczowi Józefowi Stolarczykowi, bo był najbliższym współpracownikiem przy stylu zakopiańskim Stanisława Witkiewicza, bo przyjaźnił się z Władysławem Orkanem. I o tym wszystkim pisze, ale pisze również i o codzienności zakopiańskiej, bo ciągnie swoje wspomnienia aż do końca lat trzydziestych. Także to jest kopalnia wiadomości najróżniejszych.